Ten Enzo Fernandez na przykład. Wtedy to Messi ich bardzo ciągnął w tym mundialu. Wydaje mi się, że kurna. Piatek siemano. Higuain tam. Właśnie to jest to, nie? Że Argentyna na razie nie gra i właśnie to jest nie, nie wiadomo. Mam Instagram. Instagram, okej. A teraz Acuñę. No ale Acuña gra z Sewilli. A Demichelis to już był koniec kariery praktycznie. I mam drżeć? No nie wiem, no jak na obronie masz Glika, który już na przykład nie dojeżdża w większości meczach. No wiadomo, na Argentynę może się spiąć, nie? Ale no... No nie wiem, no. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. U. Tak żeś ogląda. Kurna. Ale to, to Paraman to wygląda, jakbyś w Photoshopie robił, nie? Jakby w Photoshopie to wyglądało. Nie, jaki pesymista? Realista bardziej, a nie pesymista. Jaki pesymista? Jak my dziś w jedenastkę skończymy? Nie no, w jedenastkę to może skończymy. Ale kurna, to zdjęcie wygląda, jakby w Photoshopie było robione. Jakbyś na przykład miał e, Paraman tapetę na ścianie i tu sobie leżak rozłożył i masz kurna na ścianie tapetę, nie? Że jestem realistą. Szkoda, że tylko w meczach reprezentacji Polski. Bo na przykład w Barcelonę do samego końca wierzyłem, że Barcelona z grupy wyjdzie, nie? Byłem optymistą. A wy wtedy byliście realistami. Prawie.
Nie no, no żartuję przecież, nie? Żartuję. Słoneczny Patrol. Słoneczny Patrol. To już, już, już. Słoneczny Patrol. E, no kurna, Paramount widzę. Oglądane było. E, no pa Paramount widzę tutaj. Ładnie, ładnie. Słoneczny Patrol. A tam jakaś ładna pani chociaż była przed tobą? W sumie ta. Nie no, ale no z, z taką grą to cięż, ciężko mi sobie to... Nie, no, nie wiem. No. <laughs> Nie no, ale wierzymy, nie? Wierzymy, wiadomo. Jak coś, to jutro będziecie mnie grillować. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la, let's go. Tam się nie rusza. Daj bramkę strzelić, jak nie ten. Kurno. Co? FIFA P S cztery? A no tak. Ale oby. Oby, oby Polska awansowała, nie? Oby Polska awansowała. Trzy, ja trzymam kciuki, nie? Dobra, ser, sercem jestem za Polską, nie? Ale rozum co innego podpowiada. W sumie mógł być już, mógłby już być ten mecz, nie? Tak do dwudziestej czekać. Come on, come on.
Heroes? Heroes? Będą wy... Ta, no ciekawe ile ogólnie osób będzie oglądać to, ten meczyk. Z dwadzieścia, z dwadzieścia, jak się chwalą. Jak myślicie? W piku, w piku jak się chwalą na Twitter, na Twitterze czasem, dwadzieścia milionów będzie oglądało mecz reprezentacji Polski. Myślę, że padnie rekord. Jak długo, długo korzystny wynik się będzie utrzymywał, to średnia może być, e, średnia może być giga, mega, giga. Ale jak na przykład taki no niezbyt korzystny wynik dla Polaków, to, to telewizory mogą polecieć. Poniżej dwudziestu pięciu nie schodzili. No ale to też mogli bojkotować w Rosji na przykład, na przykład Mistrzostwa Świata, nie? Ta, no jakby tak szybko, szybko jakieś brameczki powpadały, to ta. U mnie na osiedlu kiedyś była taka sytuacja. To na Euro dwa tysiące osiem tak było, że telewizor chcieli walić przez okno. A później wyszli i w piłkę grali na tym. Pod blokiem. Wow, co to było? Aha, to nie jest faul, nie? Nie. Ta, dwudziesta akurat to jeszcze zdążą, no. O dwudziestej. Albo pewnie już ludzie będą przygotowani kafantę. To wtedy wyciągną z lodówki schłodzony, schłodzony napój. Jelo.
No, Messi może sobie truchtać, nie? Ale dostanie raz piłkę, zrobi jedną akcję i on se tam może truchtać, nie? Za niego inni mogą biegać. O. Z Meksykiem też, no, z Meksykiem też. Asysta i bramka, nie? Ale widziałem, widziałem taki, widziałem ogólnie taki kupon. Gościu miał, że Lewandowski zaliczy asystę i bramkę. Że Mbappé zaliczy chyba bramkę. I Messi będzie miał bramkę i asystę. I, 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 i Cristiano Ronaldo chyba będzie miał bramkę. I za piątaka miał coś dwieście tysięcy do wygrania chyba. I kurna, Cristiano Ronaldo nie trącił piłki w tej. O. Wiara je? Czy gościu wyszedł przy wyniku trzy jeden dla siebie i wyszedł z meczu? Gościu trzy jeden prowadził i wyszedł z meczu? No ja wiem, że nie zaliczy wygranej, bo jakbym wygrywał ja. Ale przynajmniej porażki mi nie zaliczyło. Jak to, to jest ta, e, e, kibice Pogoni tak śpiewają. Wiara.